Dziadku, dlaczego będziesz miał reparację oka?
Nie reparację, tylko operację, Aniu.
Moje oczy zaszły mgłą.
Nazywamy to zaćmą.
Za ćmą? Znaczy, że masz ćmę wokół?
Haha, brzmi tak samo, prawda? Chodzi o słowo zaćma. Przytrafia się starszym ludziom.
Dzień dobry. Przyszedłem na operację zaćmy.
Przyjmujemy ranne dziecko.
Tędy, sala numer 1 jest wolna.
To było dziecko.
Dzieci, chodźcie.
Boisz się operacji, dziadku?
Trochę się boję.
Czy to będzie boleć?
Dostanę znieczulenie. Nie będę nic czuł.
Proszę pójść za mną. Jak długo to potrwa? Proszę zostawić numer komórki. Dam pani znać, jak będzie po wszystkim.
Papa, dziadku.
Bywajcie.
Do zobaczenia wkrótce. Chodźcie, pójdziemy do parku.
Zobaczcie, jaka fajna bawiarnia. Jak dobrze. Inaczej byłoby tu strasznie nudno. Złamałaś nogę? Tak. Też kiedyś złamałam. Było do bani. Czemu nosisz na głowie bandaż? Rozciąłem głowę. Musieli założyć mi szwy. Oj!
Papa, szybkiego powrotu do zdrowia.
Papa, szybkiego powrotu do zdrowia. Co dolega tej pani?
Jest w ciąży. Dziecko chce już wyjść. Pewnie niedługo się narodzi.
Czy tak samo było ze mną?
Tak, z wami obiema.
Możemy zjeść lody?
Pewnie, czemu nie?
Te lody są pyszne. Zaczynam się nudzić.
Operacja dziadka już się skończyła. Jest na sali pooperacyjnej.
Cześć, dziadku.
Poszło gładko jak z płatka.
To dobrze.
Zabawnie wyglądasz z tym opatrunkiem na oku.
Tak, ale będę musiał go jakiś czas nosić.
Musisz teraz uważać na owady, dziadku. Chyba nie chcesz mieć znowu ćmy wokół. Cześć! Jeśli podobał wam się odcinek, kliknijcie łapkę w górę. A żeby nie przegapić kolejnych, klikamy przycisk subskrybuj kanał. Dziękujemy!